Witam widzów w grze Daisho Survival of a Samurai. W tym odcinku udam się do eventu Festyn Zimowy, tutaj widzicie. Sezon Boże Narodzenia, podróże bez granic, rajdy, poprawka drobna i aktualizacje, tu widzicie. Weszła nowa aktualizacja. Tutaj już można y, zrobić, tutaj udać się szybka podróż, tu widzicie. Mm. Dobra, zrobimy ten. Tu widzicie. Festyn zimowy. Pomóż handlarzom z Nagai odzyskać skradzione towary, otwórz świąteczną atmosferę i zdobądź niezwykłe wyposażenie. Dobra. Pójdziemy tam. Parę rzeczy tutaj jeszcze pozmieniali. Dobra, idziemy tu. Kłania się gildia renomowanych handlarzy z Nagai. Jesteśmy do usług. Oda Nobunaga prosił nas o zorganizowanie festynu, ale potrzebujemy pomocy. Tu widzicie. Zadania w wydarzeniach. Maskotka Nagi. Odwiedź rynek, dobra. W drodze do Kashi napadli na nas bandyci. Tylko cudem daliśmy tutaj cali i zdrowi. Niestety rabusie zabrali nam prezenty i kartki świąteczne, jak nasza świąteczna maskotka będzie bez nich nie wyglądać. Święta są zagrożone. Jaka maskotka? Ha, widzisz tą kamienną lampę w czapce? To coś więcej niż się wydaje. Maskotka Nagi? dwa na trzy. Otwórz maskotkę, dobra. Otwieramy. Trzeba tych pięćdziesiąt, kartka świąteczna. Ciekawe. Tutaj za pieniądze można sobie kupić. Wymiana. Wyposażenie, a dobra. Tutaj można kupić za diamenty lub wymienić. A, dobra. To może ja coś z tego zrobię, ale to trwa dwa dni. Idź. To jest to, dobra. Co tam jeszcze pisało? Aktualizacja, odblokować więcej prezentów, podnieść poziom kapliczki, to używając karty świątecznych. A, karty świąteczne można zdobyć podczas niektórych wydarzeń lub kupić od handlarzy z Nagi w lesie pionowym i kopalni żelaza. Aby zdobyć prezenty, składaj w ofierze szczęśliwe monety kapliczce Tekui. Można je czasem kupić u wybranych handlarzy. Rozumiem. Dobra, my to skończymy teraz tak. To przy okazji skończymy sobie zadanie Prochu do rudy pięć na pięć, zbuduj stanowisko górnicze. Zbudujemy stanowisko górnicze i skończymy tutaj to.
Przy okazji to jest tutaj, dobra. Mamy już warsztat gór górnika. Mogę więc wysłać robotników, aby zaczęli wydobycie rudy żelaza. Kamień z serca. Niech się tym zajmą, a ja tymczasem skupię się na poważnych zadaniach. Dobrze. Trochę do rudy. pięć na pięć skończone. Nagroda za ciąg zadań, dobra. Skończyliśmy. Hmm. Pochodnia i... Pochodnia i pięćdziesiąt złota równa się dziesięć rudy żelaza. Dobra, lecimy. Tu jak mamy tutaj z kluczami? A, tu są te. Mamy dwadzieścia dwa klucze, dobra. Ja tu rzadko, ja tu rzadko grałem, to możemy od razu podnieść poziom dobrobytu na jedenasty poziom przy okazji. Jeszcze nie mamy jedenastego levelu. O, brakuje nam trochę. A tutaj coś dostaliśmy. Jeśli kiedykolwiek będziesz chciał pominąć polowanie samemu, zawsze można, można mnie, mnie wynająć. Jest, nie jestem jednak tak młody jak kiedyś, więc wyniki mogą być różne. Poszukiwacz skarbów. A, dobra. Najemnik. Wyślij go do lasu sosnowego, aby przyniósł stamtąd zasoby. Aha. No to dobre jest. No. Otwórz to, otworzymy. Nagrody. Ale za jeden ten. Mhm. Spoko. Powiadomienia usunąć. Czekajcie chwilę. Jestem już z powrotem. Teraz mi zostało tutaj ulepszyć trzy warsztaty, znaczy magazyny na następny level. Budowa posiadłości, dom dla Bankiru, odbudowa ogrodów. Tu widzicie? A może my zaczniemy odbudowę tych ogrodów? I co trzeba? Dom na... Ulepsz dom Boniro. No to jest najgorsze. Cyrkiel. No i sztabki żelaza ten nie. Monety trzeba zbierać. Jakbym miał więcej czasu, to bym pewnie grał w tą grę. No dobra, mniejsza o to. Mm. Może coś my na to nazbieramy od razu przy okazji. Jak tutaj gram. Czapki, pasek skórzany brakuje i tutaj kosz, kosz żółtych kwiatów. Znajdź jeden. To trzeba zdobyć, znaczy zrobić. Zakończ transakcję jeden na dwa. Drewna potrzebujemy. Dobra, lecimy tu.
Co tam jeszcze tutaj dodali do aktualizacji? Muszę przeczy-, przeczytamy od razu sobie. Festiwal zimowy. Przygotuj się na świąteczne obchody w Kiszy. Nobunaga wzywa do odwagi swoich ludzi i zaprasza najlepszych kupców z Nagi na wielką targowicę z zrobisz. Pomóż kupcom odzyskać środowe towary i otrzymaj specjalne karty z życzeniami jako nagrodę. Przywróć świątynię Tyszy. Jej poziom odbl-, odblokuje dostęp do coraz większej liczby nagród. Zdobywaj ekscytujące nagrody takie jak unikalna dekoracja, potężna kusza i nakrycie głowy, które zwiększa twoje umiejętności strzeleckie. Masz szansę roz-, rozpocząć festiwal między czternastego grudnia o dwunastej P D M wczoraj, a dziesiątego stycznia będzie to trwało dwanaście dni od początku. Sezon Bożego Narodzenia. Nowy sezon Battlers rozpocznie się piętnastego grudnia o piętnastej dziesięć P M U T C i potrwa dwadzieścia osiem dni. Znajdziesz tam ekskluzywne nagrody o tematyce zimowej, takie jak dekoracje na twojej posiadłości i schemat do tworzenia mrocznego kilofa. To ulepszone narzędzie jest bardziej trwałe niż poprzednik i może generować dodatkowe parametry. Podróże bez granic. Dowiedzieliśmy, że za te tikety, znaczy tutaj inaczej to się nazywa, co zbieramy codziennie, korzystaj z szybkiej podróży za pomocą specjalnych flag lub nowego przycisku w infekcji, aby bez wysiłku poruszać się po swo-, twojej posiadłości lub do innych miejsc bez opłat. Możesz też szybko podróżować z ogrodów do zamku lub z doliny do lasu samego. Zauważ, że tylko niektóre lokacje posiadają lub has, has mają przycisk infekcji dla szybkiej podróży. Obszary posiadają specjalne miejsca zaznaczone flagami do transportu do różnych miejsc. Rajdy. Poznaj nową postać obok stacji łodzi, wynajmij tego najemnika za pomocą części samuraja, aby udał się do lasu samego i szybko, szybko przyniósł stamtąd zasoby pieczęci samuraja, wcześniej znane jako przy przejazdy tranzytowe, ponieważ nie są już jeszcze używane do podróży, służą jako płatność za jego usługi. Poprawki i drobne aktualizacje. Naprawiono problem, gdy gracz nie mógł znaleźć włazu na trzecim piętrze kopalni żelaza. Rozwiązano rzadki problem, gdy jeden przedmiot nie był zauważany podczas łączenia ekwipunku. Moc ataku i dodatkowe obrażenia teraz wyświetlają wartość dziesiątne w odpowiednich ekwipunkach. Zmiana ta dotyczy również mocy ataku w panelu informacyjnym. Dziękuję, dobra. Kosz żółtych kwiatów nam się już zrobił. Kończymy transakcję. Zobaczymy. Ale tam trzeba chyba pięćset tego.
Tych świątecznych naklepek. Kartka świąteczna pięćdziesiąt. Tak. Transakcja skończona. Szczęśliwa moneta, gdzie jest koło fortuny? Właśnie, gdzie jest koło fortuny? Nie ma koło fortuny. A tu jest koło fortuny, kapliczka tałki. Ulepsz, aby odblokować wszystkie nagrody. A, to trzeba grać, żeby sobie odblokować. Albo ulepsz tutaj. Tu widzicie. Mhm. Ja to rozumiem, to trzeba grać, żeby bić te poziomy, te medali tak do więcej dni. Tu jest coś ciekawego, statuetka. To się nazywa? Wiszo. Czy włócznie jakby. Wieniec. Włócznia. Wieniec to na głowę. To włócznia. Trochę krytycznej szansy. Mnoży szansę na trafienie krytyczne przez sto procent ponad sto dziesięć na dziesięć sekund. Wieniec na głowę. Eliksir zbieracza kości daje dwadzieścia pięć procent szans na utrzymanie jednego bonusu kości na pięć minut. Włócznia. Jabłko szybkości ataku. Mnoży prędkość ataku przez jeden jeden na dziesięć sekund. A, dobra. Wieniec strzelca wyborowego. dwa. A to jest tak, karta świąteczna. Eliksir łowcy jeleni daje dwadzieścia pięć, dwadzieścia procent szans na otrzymanie jednego bonusu wrogów na pięć minut. Granatówka ochronna jeden. Zwiększa opancerzenie o pięć na dziesięć sekund. Trzeba grać, żeby to zdobyć nagrody. Albo kupować. Te szczęśliwe monety można... No chyba tak. Się losuje za szczęśliwe monety tutaj. No, tutaj się zdobywa szczęśliwą monetę albo tam. Szczęśliwa moneta. Uniemożliwia? Może my to zrobimy, zaraz zobaczymy. Ja mam surowce. Rzeźbiony kamień. Nie mam kamieni tych, dobra, tak. Czekajcie chwilę, ja to przewinę i zobaczymy, o co tu chodzi. Dobra, jestem już, możemy zakończyć transakcję i zobaczymy. Gdzie się losuje te monety świąteczne? Właśnie.
Wymiana szczęśliwa moneta. Tak, i gdzie ją się losuje? Tu? Tutaj. A, dobra, już rozumiem. Reset ceny za... Mhm. Dalej dostałem to. Kantówka ochronna. Trzeba pewnie losować, jak się odblokowuje więcej te. Większy level daje pewnie więcej. Żeby od razu sprawdzić. Potrzebuję czapki. Pasek skórzany. Od razu teraz to sprawdzę. Wy pewnie idziecie dalej niż ja. dwudziesty dziewiąty level mam. Część skór nie mam. A dobra, to nic. Nie wierzę. Dajcie znać w komentarzu, jaki jest następny poziom. Tracicy mam, ale skóry to nie posiadam. Muszę skórę nazbierać. Dobra. Teraz będziemy kończyć. Tu widzicie, się dowiedzieliście w tym odcinku, co nowego dodali w tej aktualizacji świątecznej, bożonarodzeniowej. To nie jest tu, to jest tu. Szkoda, że tu żadnej reakcji nie ma, żeby dodać. No nie ma. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!